Dzień dobry, naszym gościem dziś jest pan Maciej Kozłowski, prezes Vivo House. Cześć Maciek, umówiliśmy się, że będziemy rozmawiać po imieniu, nie będziemy udawać, że się nie znamy.
Cześć, witam serdecznie.
Porozmawiamy dziś o biznesie na rynku nieruchomości, ale tak naprawdę będziemy rozmawiać o spełnianiu marzeń, bo od lat badania pokazują, że na szczycie tej listy oczekiwań Polaków od życia są dwie rzeczy. To są podróże i sukces finansowy w różnej kolejności. I właśnie to, czym ty się zajmujesz, o czym będziemy rozmawiać, czyli zakup inwestycyjny nieruchomości w miejscu, gdzie słońce świeci zdecydowanie dłużej niż 3 miesiące, łączy oba te marzenia. Ale zanim zaczniemy rozmawiać o inwestycjach, to poprosiłbym cię, żebyś powiedział kilka słów o sobie, bo w takim biznesie, przy takich inwestycjach zaufanie jest jednak tym czynnikiem kluczowym, żeby wejść. Wyobraź sobie, że jestem klientem i chciałbyś przekonać mnie, żebym z tobą zainwestował.
Oczywiście chciałbym na początku jeszcze raz podziękować za zaproszenie. No, jestem prezesem firmy Vivo House, która specjalizuje się w inwestycjach w nieruchomości na rynkach zagranicznych. Wraz ze swoim zespołem możemy się pochwalić naprawdę wysokimi wynikami i sukcesami na rynku Cypru Północnego. Jeśli chodzi o wzbudzenie zaufania, przede wszystkim dzielimy się z inwestorami swoją wiedzą, swoim doświadczeniem. Staramy się ich prowadzić za rękę, ale zanim jakiś rynek sprawdzimy, to staramy się to zrobić sami, od szatni i to jest taka moja złota zasada, żeby wzbudzić zaufanie wśród inwestorów.
Wspomniałeś o doświadczeniu. Doświadczenie też jest kluczowe w tym, jeśli ja wybieram firmę, z którą chciałbym współpracować, chciałbym, żeby ona pomogła mi zarządzić moimi oszczędnościami, poprowadzić tę inwestycję. Vivo House jest firmą relatywnie nową, ale wspomniałeś o dużym doświadczeniu.
Tak, doświadczenie, jeśli chodzi o nieruchomości, jest kilkunastoletnie. Na początku zawsze, tak jak mówiłem wcześniej, zanim jakiś rynek rozpoczniemy badać, chcę go zbadać po swojemu, od szatni, przede wszystkim swoim kapitałem. Kiedy to zrobię i kiedy sprawdzę, czy dany rynek przynosi nam zyski, dane zwroty, ciekawe stopy zwrotu. Następnie wtedy kontaktuję się z moimi inwestorami, żeby im pokazać, że ten system biznesowy działa. Kolejnym krokiem jest przedstawić im przede wszystkim ten rynek w taki sposób, aby zrozumieli, że te wszystkie zwroty, moje zyski, które przedstawiłem, naprawdę mają rację bytu. Prowadzimy ich za rękę od A do Z. Prosimy ich nawet o to, żeby przed podpisaniem jakiegokolwiek kontraktu pojechali, polecieli z nami na Cypr Północny. Zawsze zapraszam na taki wyjazd inwestycyjny, bezpłatny, żeby inwestor mógł na wyspie sobie sprawdzić, zrobić inspekcję, czy to wszystko istnieje i czy to jest realne, tak? Więc to jest taki naprawdę główny powód i duży argument, żeby to zaufanie było jak największe.
Firmy działają przede wszystkim po to, żeby przynosić zysk, ale firmy też, żeby ten zysk przynosić, chcą wpływać w jakiś sposób na rzeczywistość, przyjmują swoją misję. Jaka jest misja twojej firmy?
Misją firmy Vivo House przede wszystkim jest znoszenie barier i przekraczanie granic w sektorze inwestowaniu w nieruchomości. Dzięki swojej wiedzy, swoim przekonaniom chcemy służyć pomocą i znosić taką myśl, przekonanie, że świat nieruchomości tak naprawdę jest dostępny tylko dla ludzi bardzo majętnych. Kolejną misją jest to, że chcemy tworzyć taki pomost między inwestorem polskim a możliwościami rynku Cypru Północnego czy Dubaju. I moim zdaniem, jakby jeśli chodzi o Polskę, przestrzeń inwestycji zagranicznych dopiero się rozwija, dlatego chcemy być w tym sektorze jako nasza firma liderem.
Liderzy wyznaczają zazwyczaj kierunki działania. Czy ty sobie wyznaczyłeś już jakieś osie natarcia?
Możemy się pochwalić dość dużym sukcesem. W przeciągu 18 miesięcy zrobiliśmy obrót na poziomie 80 milionów złotych właśnie w inwestycje na rynkach zagranicznych. Przeprowadziliśmy dziesiątki inwestorów za rękę, każdego indywidualnie przez cały proces inwestycyjny, tak żeby oni wzbudzili zaufanie. Jeśli chodzi o pioniera w tym sektorze, to tak jest i tak się czujemy, ponieważ też taką pracę wykonujemy. Skupiamy się przede wszystkim na takich trzech najważniejszych obszarach. Po pierwsze, maksymalizacja stopy zwrotu w inwestycje w nieruchomości, które przez naszą firmę są odpowiednio wybrane, wyselekcjonowane. Po drugie, zaproponowanie odpowiednich serwisów posprzedażowych oparte na odpowiednich modelach biznesowych, żeby te stopy wzrostu też były jak największe. No i po trzecie, znoszenie tych barier i tworzenie takich modeli inwestycyjnych, aby przedstawić produkt, nieruchomość tak naprawdę dla każdego klienta, inwestora, bez względu na to, jaki ma portfel. I to jest moim zdaniem bardzo ważne i bardzo dużym jest wyznacznikiem, żeby mógł z tego skorzystać tak naprawdę każdy.
Każdy, to znaczy, jaka jest bariera wejścia w taką inwestycję? Bo to, co teraz przedstawiłeś, brzmi tak, jakbyście znaleźli trochę złoty graal inwestycyjny, bo każdy może wejść, mieć dopasowaną usługę i jeszcze mieć maksymalne możliwe zyski na danym rynku.
Tak, zanim w ogóle rozpoczniemy jakąkolwiek rozmowę z inwestorem, staram się zbadać potrzeby, przede wszystkim jego możliwości finansowe, w jaki model biznesowy w ogóle chciałby siebie ukierunkować, dopasować taki produkt. Mamy nawet inwestycje, które są oparte na bardzo ciekawych harmonogramach, na ratach 0%, rozciągnięte naprawdę na dłuższy czas. Można nawet wejść w inwestycje już z kapitałem nawet poniżej 100 tysięcy złotych, gdzie wiele osób myśli, że potrzeba naprawdę wysokich kapitałów.
Są niesamowite, jeśli chodzi o formy płatności, plany, tak? Przed odbiorem kluczem, po kluczach, więc to jest coś, co nie istnieje i co na pewno tutaj przekonuje inwestorów, żeby pójść w tym kierunku.
Do modeli zaraz przejdę, ale muszę zapytać, bo to padło już kilka razy w tej rozmowie i jest trochę jak taka wisząca strzelba. Dlaczego Cypr Północny? No, jeśli patrzy się na wakacyjne domy Polaków, to najczęściej dotychczas takim liderem wydawała się Hiszpania. Natomiast ty zdecydowałeś się wyjść w ogóle poza Unię Europejską z tymi inwestycjami i postawić na Cypr Północny. Skąd ten pomysł?
Pomysł pojawił się też przede wszystkim wtedy, kiedy pojawił się COVID. Zaczęliśmy inwestować w systemy, różne modele inwestycyjne w Trójmieście. No i takim, myślę, takim prekursorem i taką iskrą, która spowodowała, że zaczęliśmy się w ogóle interesować tymi terenami, to był artykuł z właśnie Forbesa, jeśli chodzi o amerykańską wersję, amerykańskie wydanie. Był artykuł, który był w 2021 roku wydany, który mówił o tym i robił ranking najlepszych na świecie miejsc do inwestowania w nieruchomości w pasie nadmorskim. No i co ciekawe, pierwsze miejsce zajął właśnie Cypr Północny, a dokładnie właśnie ten region Iskele Long Beach, na którym inwestujemy, więc to był taki no, naprawdę bardzo, bardzo duży strzał, żeby to sprawdzić, jak tam to naprawdę wygląda.
I jak wyglądało sprawdzenie tego rynku? No bo to jednak nie jest rynek oczywisty, to jest rynek częściowo turecki, ale bardzo blisko Unii Europejskiej, na wyspie, trochę inna kultura niż to, co znamy z Europy. W jaki sposób sprawdziliście, jak wyglądało to zderzenie z tym rynkiem pierwsze?
Zanim w ogóle zaczęliśmy inwestować, wprowadzać własny kapitał, wprowadzać inwestorów na ten rynek, no musieliśmy to sprawdzić od szatni. Sprawdzaliśmy wszystkie inwestycje przede wszystkim pod kątem prawnym, pod kątem podatkowym. Sprawdzaliśmy styl życia, który tam panuje. Co ciekawe, bardzo ważną kwestią jest, z jakim deweloperem będziemy w ogóle współpracować. Naszym zadaniem było stworzyć zespół, który mamy dzisiaj na miejscu, zespół właśnie prawny, zespół sprzedażowy. Możemy się pochwalić, że współpracujemy z największym deweloperem na wyspie. Kilka dni temu nawet obchodził 50-lecie swojej działalności, więc jest to zdecydowanie, jeśli chodzi o rynek deweloperski, fenomen i renomowana marka. Po tych wszystkich badaniach dopiero mogliśmy podjąć jakiekolwiek działania, sprawdzając to pod kątem właśnie prawnym.
A czy był taki moment, w którym zobaczyłeś, że tak to działa, wchodzimy?
Decyzja o podjęciu działań na tym rynku była dość szybka, kiedy zrozumiałem, że stopy w Polsce Porównując ze stopami zwrotu na Cyprze Północnym, w Polsce te rzeczy są nieosiągalne. Ale jak się okazało, jeśli chodzi o te ukryte potencjały tego rynku, no okazało się, że nie tylko my o tym wiemy. Jest dużo też się okazało kapitału zachodniego, inwestują tam Niemcy, Norwedzy, Szwedzi, Anglicy. Wykupują oni w ekspresowym tempie naprawdę bardzo duże ilości apartamentów, ponieważ waluta, ich siła nabywcza waluty jest oczywiście o wiele większa. No i zrozumieliśmy, że największym problemem dla nas jest czas. Więc zaczęliśmy szukać ciągle siły nabywczej, która by pomogła nam zabezpieczyć kapitałem jak najlepszą ilość apartamentów, które będą dla inwestorów odpowiednie, z widokami przede wszystkim na morze, które są dla nas najbardziej wyselekcjonowane. Zaczęliśmy pomagać polskim inwestorom zarabiać poza granicami tego kraju, tak jak zarabiają Niemcy, Norwedzy, Szwedzi. Staraliśmy się zrobić ten pomost między polskim inwestorem a terenami właśnie Cypru Północnego. Widzimy, że w Polsce nie ma firm, które taki bezpieczny pomost stworzyły, a my taki pomost zbudowaliśmy, coś też świadczy oczywiście o tym, no nasz wynik sprzedażowy.
Muszę zapytać o te modele, o których wspomniałeś. Jakie są te modele, które oferujecie klientom? Czy to jest tak, że klient kupuje mieszkanie, które będzie jego second home? Czy to jest mieszkanie, które będzie wynajmował turystom? Czy to jest wynajem długoterminowy, krótkoterminowy? Czy może kupuje i sprzedaje, jak tylko przyjdzie Brytyjczyk z grubym portfelem?
Tak, dokładnie. Zanim w ogóle jakiś model zaproponuję inwestorowi, to na początku chcę go zbadać, tak jak mówię, jak lekarz przysłowiowo, jego potrzeby, jakie możliwości finansowe ma, jak chce zaplanować swój budżet, żeby on funkcjonował w jego modelu biznesowym. Modele biznesowe są różne. Mamy model biznesowy, możemy zakupić nieruchomość, inwestując niedużą kwotę finansową, czekając na wyższe stopy zwrotu. Opierane one są przede wszystkim o szybkich wzrostach na wartości nieruchomości. W krótszym czasie możemy ją po prostu, tą nieruchomość obrócić, czyli to jest taki typowo flipping. Druga metoda to mamy inwestorów, którzy poszukują inwestorów, współpracowników, wspólników, którzy kupują razem apartamenty, tak zwany przychód pasywny, wynajmują wtedy apartamenty na krótki, na długi termin. I trzecia, jeśli chodzi o model biznesowy, grupa inwestorów, to ludzie, którzy po prostu szukają apartamentów pod second home.
Użyłeś słowa lekarz i od razu mi się przypomniało, że przygotowując się do tej rozmowy, przeczytałem, że na Cyprze Północnym bardzo mocno rozwija się turystyka medyczna. Czy to też jest jakiś czynnik, który sprawia, że na tym rynku możemy widzieć jeszcze większe wzrosty?
Tak, jest ogólnie, jeśli chodzi o Cypr Północny, jest wiele czynników, które wpływa na rozwój tego regionu. Rozwój regionu jest przede wszystkim oparty o strategię rozwoju sektoru turystycznego, ale Cypr Północny zaczął również się specjalizować też w turystyce medycznej.
która na pewno jakby stabilizuje ten rozwój tego sektora, wydłużając nawet sezon turystyczny z 8 miesięcy nawet do końca roku, co bardzo też pozytywnie wpływa na cały rozwój regionu i przyciąga tak naprawdę ludzi z całego świata.
Zatrzymując się na chwilę przy tym rynku medycznym, usług medycznych w turystyce, to czy to również jest czynnikiem, który wpływa na wartość naszej inwestycji?
Tak, dość ciekawą kwestią jest to, że Cypr Północny w tym roku objął prezydenturę międzynarodowej organizacji Global Healthcare Council, która zrzesza 92 kraje, jeśli chodzi o kraje członkowskie, w tym Polskę i takie potęgi jak Stany Zjednoczone. Jeśli chodzi o potencjał tego rynku, jest to 1 bilion dolarów plus potencjał na około 100 milionów turystów, pacjentów, którzy podróżują w tym kierunku, żeby szukać takich usług. Moim zdaniem jest to bardzo dobra strategia, jeśli chodzi o Cypr Północny i rozwój, inwestowanie właśnie w taką medycynę zaawansowaną, ponieważ jest to dobra promocja regionu i przyciąga pacjentów z całego świata, żeby z tych usług skorzystać. Też chcieliśmy się pochwalić, bo jakiś czas temu odbyliśmy nawet pierwsze rozmowy z sekretarzem generalnym tej organizacji, a rozmowy były tak naprawdę prowadzone na dwóch płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna była to rozmowa w kierunku możliwości zainwestowania w klinikę neurochirurgii. Druga kwestia to jest zapewnienie lokum wszystkim pacjentom, którzy by przybyli z turystyki medycznej na Cypr w apartamentach, co ciekawe, naszych inwestorów. Uważamy, że turystyka medyczna podniesie też stopy procentowe, stopy zysków z tych apartamentów i zapewni jakby obłożenie tych wszystkich apartamentów naszych inwestorów przez cały rok, co na pewno będzie pozytywnie też wpływało na wyższe stopy dla inwestorów, którzy tego na pewno oczekują. Więc kierunek jest naprawdę bardzo ciekawy i sektor tej turystyki i tej turystyki medycznej pozwoli zapewnić naszym inwestorom spokój i dobry przychód pasywny.
To gdybym chciał zdecydować się już na zakup, jestem blisko i spotykam się z taką sytuacją, że chociaż żyję i płacę na Cyprze w lirze, no to mieszkania nie kupię w tej walucie.
Tak, i to jest dość ciekawa kwestia, ponieważ apartamenty kupujemy w funtach brytyjskich, a na miejscu żyjemy w lirze tureckiej. Co ciekawe, jest tam też system brytyjski, jeśli chodzi o budowanie, architekturę, budowanie apartamentów. Co ważne, metraż apartamentu liczymy po zewnętrznym obrysie lokalu, czyli jeśli mamy część użytkową i mamy balkon, to balkon jest wliczany w metraż tego apartamentu. Żeby to też jeszcze wyjaśnić, jest apartament 100-metrowy, mamy taras 30-metrowy, więc licząc metraż tego apartamentu po całym obrysie, 30 metrów jest ujęte w całym metrażu tego apartamentu.
Na co jeszcze powinienem przygotować się, decydując się na inwestycje właśnie na Cyprze Północnym?
Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że mamy niesamowite formy płatności za apartamenty. Jest to rzecz, której nie ma w Polsce. Można skorzystać z produktu i z rat 0%, co też na pewno daje nam bezpieczeństwo i swobodę płacenia za apartamenty. Raty nie są obarczone żadnymi stopami procentowymi, jeśli chodzi o banki, więc jest to kolejny plus.
Na co jeszcze powinienem przygotować się, kupując mieszkanie inwestycyjne na Cyprze Północnym?
Najważniejszą moim zdaniem kwestią to są momenty i możliwości form płatności z apartamenty. Są dwie formy płatności. Druga kwestia są to raty 0%, więc nie są to fundusze w ogóle finansowane przez bank. One są rozłożone w różnych ratach, w przeciągu nawet paru, pięciu lat, żeby to opłacić. Wyselekcjonujemy zawsze oczywiście produkt odpowiedni do możliwości inwestora, jeśli chodzi o jego kapitał i też o możliwości czasu tego spłacenia.
Wspomniałeś, że są dwie formy płatności. Jakie to formy płatności?
Tak, i teraz tutaj uwaga, różnica, która jest taka, której nie mamy w Polsce, a mamy na Cyprze Północnym. Dostajemy apartamenty wykończone przez dewelopera pod klucz i cena obejmuje to wykończenie. To jest rzecz.
To my decydujemy, w jaki sposób one zostaną wykończone, czy to jest jakiś standardowy pakiet?
Mamy do wyboru materiały, odpowiednio wcześniej przed kluczami dostajemy odpowiedni system, żebyśmy mogli sobie wybrać te materiały. Więc jest parę modeli, jeśli chodzi o wybór kuchni, o wybór wyposażenia łazienki, salonu, więc to jest wszystko dostępne dla klienta. No i to jest oczywiście w cenie i to jest pierwszy etap. Druga sprawa, płacimy dla przykładu równe transze, ale spłacamy je do momentu, załóżmy 70% wartości apartamentu. Czyli możemy sobie wpłacić 70%, dostajemy klucze, apartament możemy wynajmować, możemy z niego sobie korzystać, może on zarabiać na kolejne raty, a kolejny system płatności jest rozbity znowu na przynajmniej 2 lata, czyli te 30% jest rozbite znowu w czasie, więc płatność jest podzielona na dwa etapy. Takich płatności, jak długo inwestuję w nieruchomości, to nie spotkałem, więc myślę, że dla polskiego inwestora, inwestora z różnych krajów to jest naprawdę bardzo atrakcyjne.
A czy ja dobrze rozumiem, że cały ten zakup odbywa się bez pośrednictwa banku?
Bez pośrednictwa banku, ponieważ cały rynek jest oparty tylko na gotówce, więc nie mamy żadnego kapitału banku, nie mamy żadnego zagrożenia, że stopy procentowe banku zostaną podniesione, tak jak u nas w Polsce rata zmieni się z 2 do 4 tysięcy złotych, co widzimy na rynku polskim i tutaj naprawdę to wszystko ogranicza i po prostu obywatele polscy mają z tym problem. Jest zabezpieczenie, podpisujemy kontrakt, rejestrujemy apartament na inwestora w księgach wieczystych, więc pełne zabezpieczenie. Bank nie ma tak naprawdę do tych nieruchomości żadnego wglądu.
To, że na rynku króluje gotówka, mam nadzieję, nie oznacza, że musimy lecieć na Cypr z walizką gotówki.
Oczywiście, że nie. Jest możliwość zrobienia przelewu z polskiego konta na konto dewelopera. Jest to bardzo też wygodne, więc jak najbardziej jest taka opcja i ona jest bezpieczna dla inwestora. Pieniądze płyną bezpośrednio od inwestora do dewelopera. Przelewem oczywiście.
A z doświadczenia, jaka jest ta najpopularniejsza i najbardziej preferowana na Cyprze forma płatności za takie mieszkanie?
Jeśli chodzi o formę płatności, ja preferuję zawsze moim inwestorom, żeby był to przelew. W większości wszystkie inwestycje są kupowane poprzez formę przelewu i my zawsze tak zalecamy, żeby taka forma płatności w ten sposób była wykonywana.
To teraz musimy przejść, jak przy każdej inwestycji, do ryzyk, które istnieją. Wiemy, że nie mamy ryzyka stopy procentowej, ale jakieś ryzyka na pewno istnieją, no bo trudno wyobrazić sobie bez nich proces inwestycyjny.
Tak, dokładnie. Bardzo ważną kwestią jest to, jeśli chodzi o kupno nieruchomości, na jakich ziemiach te apartamenty są budowane, ponieważ tytuł do ziemi jest to bardzo ważna kwestia. Są ziemie na Cyprze, które są tak zwane nazwane sporne, czyli one są między Cyprem Północnym a Południowym. I zanim wybierzemy daną inwestycję, zalecam i wspieramy naszych inwestorów z naszym zespołem prawnym, żeby dogłębnie sprawdzić, na jakich ziemiach to będzie budowane. Druga bardzo ważna kwestia to jest możliwość wykupu udziału w gruncie. Są deweloperzy, którzy nie zawsze na to zezwalają. Jeśli nie mamy tego wykupu w gruncie, będziemy mieli potem problem ze sprzedażą w przyszłości takiego apartamentu. Kolejna ważna kwestia, z jakim deweloperem współpracujemy. My zawsze preferujemy tych deweloperów najlepszych, największych. Też oczywiście zanim polecimy inwestycje, to sprawdzimy. Współpracujemy z tym deweloperem, który buduje od 50 lat. Bariera językowa. Oczywiście nie każdy inwestor mówi po angielsku. My staramy się zawsze przetłumaczyć kontrakty w języku polskim, żeby inwestor, kiedy podejmuje decyzje zakupowe, był świadomy, co podpisuje i co czyta. I też bardzo ważna kwestia, staramy się zabezpieczyć każdego inwestora z każdej strony. Mamy wynegocjowane z inwestorami wspólnie z deweloperem odpowiednie zapisy, które zezwalają nam na to, że jeżeli mamy harmonogram płatności rozbity w czasie i coś się wydarzy, że inwestor nie ma finansowania, coś się wydarzyło, no oczywiście różnie w życiu bywa, Mamy zgodę, że ten apartament po pewnej kwocie wpłacenia możemy sprzedać kolejnej osobie. To jest tak zwane przeniesienie ogółu praw i obowiązków na nowego nabywcę, co zabezpiecza inwestora z każdej strony i może spać spokojnie.
To jeśli mamy omówiony proces inwestycyjny, zakup, ryzyka, to wyobraźmy sobie, że kupiłem mieszkanie i zastanawiam się teraz jeszcze, przypominam sobie na koniec, że no fajnie mam mieszkanie, ale muszę je utrzymywać. Jak wyglądają koszty utrzymania takiego mieszkania na Cyprze?
Jasne, to jest ciekawa sprawa. Tak jak wspominałem, życie na Cyprze Północnym odbywa się w lirach tureckich. Tak jak życie, handel, restauracje, tak samo koszta związane z utrzymaniem tej nieruchomości. Co tu ciekawe, za apartament, salon z aneksem i sypialnią o powierzchni użytkowej około 50 metrów zapłacimy 350 funtów, ale za rok.
Mhm.
To znaczy, licząc na naszą złotówkę, zapłacimy 150 zł miesięcznie za utrzymanie apartamentu, który preferuje i proponuje tak zwane community, czyli wszystkie tutaj udogodnienia jak resorty turystyczne, utrzymanie basenów, boiska, prywatna plaża, parking podziemny, sale konferencyjne, wszystkie potrzebne rzeczy do funkcjonowania. Więc w Polsce za tą kwotę takie rzeczy są nieosiągalne.
Po tej pozytywnej informacji kończymy, stawiamy tu kropkę. Dzięki za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Moim rozmówcą i naszym gościem był Maciej Kozłowski, prezes Vivo House.